Zobaczcie ze mną ten fenomenalny apartament. Pierwszy pokój, czyli salon z aneksem kuchennym. Świetnie i przepięknie zaprojektowany, a do tego o naprawdę sporej powierzchni. Z salonu wychodzimy na duży balkon, z którego w przyszłości będzie się rozciągać widok na piękny, zielony park, który tutaj powstanie. I wracamy do salonu. Za każdym razem jak go widzę, robi na mnie niesamowite wrażenie. Zobaczmy teraz pierwszą sypialnię, która jest najmniejsza, ale za to możemy się z niej udać na drugi balkon. Tu również mamy piękny widok. W korytarzu znajduje się wnęka, w której zaprojektowane zostały szafy do przechowywania oraz ogromne, fenomenalne lustro. Kierując się w głąb mieszkania, zobaczymy dwie ustawne sypialnie. Ta ostatnia jest dedykowana na sypialnię główną i znajdują się w niej również przyłącza telewizyjne. Już nie mogłam się doczekać, aż zobaczycie łazienkę, która jest bajeczna i ma sprytnie zaprojektowane miejsce na pralkę i suszarkę w zabudowie. A na dodatek w apartamencie znajduje się miejsce na garderobę. Ja zakochałam się w tym wnętrzu, ale wy dajcie znać, co myślicie. Cześć!